Mam przyjemność zaprosić Państwa na 15. Wiosenne Targi Ogrodnicze pod nazwą Pamiętajcie o ogrodach, które odbędą się już 10 i 11 maja na terenie Ośrodka Doradztwa Rolniczego z siedzibą w Olsztynie. Szczególnie gorąco zapraszam do odwiedzenia nas w sektorze maszyn. Przygotowaliśmy dla Was szeroką gamę innowacyjnych rozwiązań, które wniosą komfort, energię i nowoczesność do Waszego domu i ogrodu. To wyjątkowa okazja, by z bliska przyjrzeć się najnowszym technologiom i skorzystać z atrakcyjnych ofert naszych wystawców. W naszym sektorze znajdą Państwo między innymi zaawansowane maszyny ogrodnicze, które sprawią, że praca w ogrodzie stanie się prawdziwą przyjemnością. Zaprezentowane zostaną również nowoczesne systemy grzewcze, rozwiązania dociepleniowe oraz innowacyjne, odnawialne źródła energii. Nie zabraknie również nowości ze świata motoryzacji. Przyjdźcie i przekonajcie się sami, jak nowoczesne rozwiązania mogą ułatwić Wasze codzienne życie i uprzyjemnić chwile spędzone w domu i w ogrodzie. Czekamy na Was w sektorze maszyn. Do zobaczenia na targach.